Coś tam widać, ale ledwo. Powiedz, że to jest jedzenie dla kozy. Pani ci da 5 zł kosztuje. To jest dla kozy i dla owcy, ok?
Co jest koza?
Goat.
Go. To jest Franka. To jest Franka.
Super.
Yes, go. I know go.
Look at that red panda, it's so cute.
Dobra, odwiedzamy ogród zoologiczny, taki zoolobo-botaniczny ogród w Toruniu. Z dziećmi. Zobaczymy, jak tu jest. Pewnie fajnie. Aleks, gdzie jesteś?
Zo.
Do kamery powiedz. Gdzie jesteś?
Zo.
Ta panda. Fajna panda.
Red panda.
Red panda, czerwona panda.
Czerwony.
Jest na górze, zobacz. Tam jest.
Taki piękny.
Jest panda?
No.
O, jest. One śpią teraz, bo jest, wiesz, za ciepło dla nich.
No wiem, jeden.
Jest panda i taki mundżak. Tam jest panda. I to tu tak wygląda, nie? To jest do innych zwierzątek, wiesz? Do kuski. To schowaj na razie. Wiesz, to są mandżuki. One się teraz chowają, bo jest ciepło, one muszą trochę odpocząć. Masz je tam? Wiesz, to są mandżuki. Jak super, chodzą. Idzie. Zobacz, jak super, tylko cicho. Zobacz, zobacz, widzisz tą pandę, jak pięknie szła? Ładnie, tylko cicho. Jest pięknie, nie? Chyba prąd ją kopnął. Nie, chyba prąd ją kopnął. Prąd ją kopnął, nie, Panek?
No chyba.
No, potem sobie sprawdzimy. Chyba ją kopnął prąd. I tam doszło.
Nie, ja myślę, że ja słyszałam.
Zobacz, jak dąby żyją. 700 lat taki dąb potrafi żyć. 700 lat. 700 lat historii takiego dąba. Już widział wiele, co się wydarzyło tutaj w tym miejscu. A teraz jest po prostu zoo. Bo jak ci spadnie telefon, to pójdzie do wody.
Nie mam.
Tam są lemury.
Nie ma żaby.
Tak.
No co ty fake?
A,
Ja mówię, że jest żaba, to jest żaba. A gdzie jest żaba?
Tato. Tam.
Jest żaba.
Gdzie?
Nie kurcz, uważaj.
Tam.
Tam są lemury, tu są żaby. Fajne.
Ja wyjdę się.
Co tutaj jest? Co tutaj jest, Alex?
No.
Nie wiesz, co to jest?
Nie.
Żółw. Dwa żółwie. Ile jest?
Pięć.
Tu są jeszcze, zobacz. Tu są żółwie też duże.
Oh.
To są czerwonolisy.
Hold the meerkat.
Zobacz.
Oh, meerkats, nice.
Meerkats.
Hey, do you know I actually hold the meerkat?
Yeah, me too.
Same.
In school.
Meerkats.
Me too, at school.
O, they are nice. They're cute. Surykatki takie. Jakie fajne, jakie ciekawe.
Ale już ten jeden.
Co to jest tutaj?
Meerkat.
Lubisz?
To.
Ta u góry jest ta pani, ona jest ta królowa.
Chyba tak, to jest królowa i rządzi.
Wiesz, że jak oni mają babyszki, oni zjadają?
Zjadają te babiszki?
No.
Może są głodne.
No tak, to chyba.
Tu możecie karmić. Chcecie karmić? Alex, to tutaj.
Pozwalam, że możesz tylko tysiąc nagrywać na.
Dobra.
Jak to
Możesz nakarmić kozę. Nakarmcie kozy. Macie takie te dokarmianie, to możecie.
Głodny? Głodny to zjadaj.
Is this it? Little baby.
Dasz jeszcze?
Ja już dał.
Masz?
Dam.
Musisz, no, o, teraz, widzisz? Chodźcie do tych dużych.
Pola. Ja się te małe.
Twoje już zjedli całe?
No.
A ty jeszcze masz? Czy pojedynczo dajesz, widzę?
Tak? Alex jeszcze ma dużo. Zdjęcie.
O, zobacz. Ona by chciała.
Zobacz, jakie zdjęcia to zrobił.
O.
Dobrze.
Fajne, nie? Ten duży, uważaj. Ten duży jest głodny, bo jest duży, to dużo je. Nie bój się
Ja nie lubię ten.
Hey. Oh, what is he the big?
Nie rób, Franek, tak?
Ja muszę zrobić zdjęcia.
Zobacz, nie rób.
You have your phone all the time. Yeah, it doesn't have battery, so it might
Nie rób, Alex, tak? Nie rób, bo tylko karm, dobrze? Karm ładnie, grzecznie. Pokaż mu zdjęcie. To on na zdjęciu? To lubi. Lubi. Nie? Alex, dokończ karmienie. Dobrze się karmi?
Ja daję.
Każdemu daj po trochę i tyle.
Jeden.
Zośka i...
Hej.
Także jedzenie to jest legalne, można karmić sobie tutaj, fajne to jest. Za 5 zł.
A możemy zrobić razem zdjęcia? Zrobić takie ładne. Nie, to. You got free.
Super atrakcja z tymi kozami. Co to są kozy i można jeszcze też karmić owce. A nie wiem, gdzie są owce. A fajna atrakcja, żeby pokarmić trochę. Dla dzieci szczególnie, bo ja nie karmię.
Okej, dobrze jesteś, że teraz one będzie zaraz.
I have so much goats now.
Zobacz, podrap mnie, możesz sobie tak umyć. Widzisz? Podrapać, one lubią. I Alex też robi ładnie. Widzisz, super.
No, poczekaj, nie. Alex, you dry. Halo?
Daj temu małemu. A jaki mały.
Chytrus jesteś. Chytrus.
Daj małemu.
No próbuję, on daje głowę.
Dawaj szybko.
Szybko weź, weź, weź.
Nie zdążył?
Nie, weź, weź. No, nie rób. Nie rób. No.
Ojejku.
O, widzisz co? Nie mogę. Chytrus.
Teraz, o. Zjadł?
Nie, ten drugi teraz zabiera.
Znowu?
Nie, inny, ten mały. O, ten się taki...
Biedny mały. Zobacz, jak się małego karmi. O, widzisz? I mały zje. O. I jest, mały jest najedzony. Tata uratował małego.
No tak, widziałam.
Widziałeś? Prawda?
Tak.
Chodź, Alex, idziemy. To są duże, nie?
No.
To są już takie duże.
Billy!
Już z takimi... Jakie rogi ma.
Ja też skończyłem to.
Skończyliście już paczkę?
Tak.
To już nie mamy.
Ja nie daję ci. Tak nie rób tak. Ja ci nie daję, ja daję ten tu.
Alex, macie jeszcze ostatnie resztki, kawałki. Ładnie.
Okej.
Zobacz, zobacz.
Możesz.
Ja tylko będę
He has really bad teeth. He bit Alex.
No bo to jest baran. Zobacz. O, o.
O, taki nie... O, teraz ja nie mam dużo.
To największa atrakcja już za nami. Karmy dokarmianie i teraz idziemy popatrzeć, co jeszcze jest w zoo. Dobra, super zdjęcie macie. Franek na dół, bezpiecznie. I wszyscy na dół.
Franek jest zły. Franek ma bardzo. O, dziękuję.
I Franek jest na dole. Teraz Alex, okej. Nie wiem, lemury chyba. Zobacz. Madagaskar, widzisz?
Yeah. A bit more.
Jest lemur.
Yes, keep it up, keep it up.
Tak?
Zobacz, jak się przewrócił. Żółw na skorupie, zobacz, widzisz? Pomogą mu czy nie? Potem go pewnie dają, albo sam pójdzie. Zobacz. Umie pewnie, bo to jest silne zwierzę. Co, możesz tam wejść i mu pomóc? Tak chcesz?
Tak?
Nie bardzo. Nie, nie, nie. Nie, nie rób, nie rób, nie wolno, ale... Nie wolno.
He's stuck up.
Ja wiem, to jest to.
Chodźcie, bo żółw będzie poprawiony. O, i żółw już jest w pozycji prawdziwej, tak jak ma być. Już bezpiecznie, pani poprawiła. Wiesz, ten żółw, co tam był, to pani jak ze mną rozmawiała, to powiedziała, że one się tak same potrafią pomóc jeden drugiemu. To nawet jakby nie pomogła, to one się podważają jeden drugiego i sobie potrafią pomóc. I sobie potrafią, wiesz, przywrócić. Także widzisz, jak myślą zwierzęta dobrze.
Fajnie.
Idziemy.
Okej, idziemy na
Zobaczymy drapieżne, a potem gady, co?
Nej! Krzyż!
Tam jest. Tu. Wow, ale duży. Ja nie mogę.
Nie, z powrotem, no chodź. Kici, kici.
Ale duży, nie? No nie, to nie jest, ale duży, nie?
No, ale jak zobaczysz. Może to jest Katze, big cat. To jest no leopard.
It's not leopard.
There's not in here, nie da.
It's, on się nazywa Taraj, a Taracz, a Taraj. Idzie.
Nie widzę.
Nie ruszajcie się. Nie ruszajcie się. On jest wkurzony, bo jest zamknięty.
No widzę.
Tam jest daleko. Idzie i się zatrzymał. A piękny, nie? Zosia, ładny, nie?
Wow, wideo fajne. Have a cool video of him.
Co ty chcesz zobaczyć najbardziej?
Gabi.
Gady, powiedz.
Gady.
Gady chcesz? Idziemy zaraz.
To chodźmy na gadi.
Idziemy na gady.
A, to było fajne.
Idziemy na gady?
A.
Gady? Snakes i tak dalej.
O, powiedziałam.
No, gady to jest nie, reptiles, no, reptiles.
Są bear.
Reptiles.
Gdzie są bear?
Zaraz znajdziemy.
Niedźwiedź. Niedźwiedź.
Niedźwiedź chcesz?
No.
Też pójdziemy, ale co tu jeszcze jest?
Czekaj. Tutaj są te peacocki. Potem tu.
Tak.
Tutaj niedźwiedzie są tam.
To gdzie my jesteśmy?
No, chodźmy na niedźwiedzie.
Dopiero tu. Gdzie są?
Ale look on the bears.
Nie.
To...
Poszliśmy tam. Gady są.
Nie.
A ja wiem, że gady są.
Poczekaj.
Tylko poszliśmy tam.
Dobra, to idziemy na niedźwiedzie.
Rozumiem.
Wszystko zrobiłyśmy, tylko nie
Cio.
Niedźwiedzie.
tu niedźwiedzia i nie gady.
Poczekaj, daj sekundę.
Dobra, to idziemy, ale kangurów też nie zrobiliśmy, małp nie zrobiliśmy, nawet połowy nie zrobiliśmy.
O, tukan, tukan.
To idziemy.
Ale musimy tukan też zrobić.
Ale możemy zobaczyć to też?
Chodźmy na, ale bear.
Czy to alpaka, czy to lama?
Też zobaczymy, lama. Do 7 otwarte. To jest paw, peacock. Cicho, cicho. Widziałeś, jak się dał pióra ten paw?
Dajesz mu lustro, żeby się widział?
Ja.
I widzi się. O! Chyba się poprawił. Widziałeś? <laughs> Wiesz, to są niebezpieczne zwierzęta.
Nie.
To jest lynx, to jest ryś, ale one są bardzo wstydliwe zwierzątka, wiesz? Próbuję powiedzieć gdzie?
Tam jest. A nie, nie jest.
Nie, ciężko będzie, żeby wyszedł. To są dwa, no są dwa, jeden tam śpi, a jeden jest tutaj wyżej, tam.
Dobrze, drugi. No.
Tylko ale ogon widać.
Ja mogę być tego ogonu.
No tylko ogon, żeby wyszedł.
Ja mogę być jeden.
Tam, gdzie występują niedźwiedzie, głównie w świecie północnym, północnej półkuli.
Yeah, I know. I know. But this is the bear in here. Yeah. These people.
Uważaj, żeby nie wyskoczył. Tu jest obok, tutaj, za tym płotem. Uważaj. Gdzieś misia nie ma.
Tam będzie gdzieś.
Nie ma. Gdzieś będzie, ale poszedł spać pewnie. Albo się schował.
O, tam będzie chyba.
Nie ma go, dobra. Patrz, ktoś tam mieszka i może z okna widzieć niedźwiedzia, bo tam jest niedźwiedź, którego nie ma, bo nie widać, gdzieś się schował. Tak samo i ryś. Co?
Widzę go.
Nie.
Widzę oko.
A, nie widzisz oko.
Nie, chyba.
Twoje oko.
Nie, to powolnie widzę.
To gdzie idziemy teraz? Gady, tak? To misia nie ma. Misia nie ma niestety. Going on a bear hunt. Ptaszarnia, idziemy. To się wchodzi do środka, to jest ptaszarnia. To idziemy. Wchodzimy, wchodźcie. I tam są żaby. Wchodźcie do środka. Tak, tu. Zobaczymy, co tam jest, dawaj. Wow. O, o. I widzisz, tu są różne ptaki.
Ojej, ja tutaj nie mogę.
Tu jest papuga. Widzisz? Będzie krzyczeć dla ciebie. Tylko nie siadaj tam.
Teraz przestała. Ja się śmiałam, czy na mnie.
<laughs> Ona takie to mogą mówić nawet. Franek, nie pukaj proszę w to.
Honk, honk.
Nie pukaj.
Przestała, ale jak się darła.
No, to chyba was lubi.
Jakie to jest paradne, nie? Zobacz, za dziób i poszła sobie.
Fajna, no.
Jakie majestatyczne ruchy, nie?
Ale duże, duże zwierzę.
O.
Aha, to fajne. <laughs>
Zobacz.
Reaguje na lustro, widzisz, Zosia? Widzisz?
Dobrze, możesz
Patrz, ogląda się.
Played before.
Ogląda się w lustrze.
Poszłaj szybko, szybko, szybko.
Dobry plan, tylko... No, patrzy, czy jest ładna, czy nie. Zje. Nie rób, to jest lusterko. Oskar też wychodzi na zewnątrz, to całe szczęście. Ale fajne. Takie. Kto chce zjeść?
Nie, oni są...
Nie można ich dotykać?
Nie.
Karakany madagarskie. O, karaczany madagarskie.
Mogę dotykać?
To nie rób tego. No, ja bym tego nie dotykał na twoim miejscu. Co to? Fajne, nie? Ten siedzą tam. To wygląda jak węże, ale to nie są węże. A tam jest leniwiec, czyli sloth. No tam jest leniwiec, ale on nie chce wyjść.
Leniwiec, chodź tutaj. Przecież za leniwy on jest.
On może sobie chodzić po całym tym tam. A, leniuchowce. Zwierzę gryzie. Ładnie. Pokaż, jaki masz pieniążek? Jaki to jest?
Groszek. 20 groszków.
20 groszy.
No to wrzuć sobie życzenie, no. Wrzuć.
Uwaga!
Ale możesz rzucić.
Nie, nie, nie może, nie może.
Możesz rzucić.
Nie może.
Jest pisane, że grozi, nie można wchodzić, ale nie, że nie można wrzucać.
No wiem, ale jeśli nie może, tak ogólnie.
Wrzuć sobie. Wrzuć sobie.
Jest
No wiem, kamera tu jest.
No, to nie wolno, nie wrzucaj. Chodźmy.
Gdzie jest kamera?
Tam jest. No chodźcie.
Ono.
Tam jest. Nie wrzucaj, bo to pieniążki, to do innej fontanny wrzucimy, bo tu mogą zwierzątka być, wiesz.
No wiem, to
Żółwie albo coś, to nie będą potem zjadać tego, dobra? Dobra? Okej?
Chciałbym zjeść.
Wiem, ale zrobimy gdzie indziej, dobrze?
Bo ja tylko...
Idziemy na gady? Tak czy nie, Alex? Chcesz na gady? To dawaj.
Daj mi bluzę, daj mi bluzę.
Tak. Dobra, to jest zabawy. Zaraz sobie coś kupisz, zaraz, poczekaj.
Mocno obiecuję.
Co chcesz? Wiesz co chcesz, to dobrze. Dobra, kupujesz piłkę? Jakie masz? Taką?
To jest jakie...
A to schowaj na razie.
Żeby to...
Fajna. Nie chcecie?
Ale nie możemy.
Pokaż co macie. Piłki. Alex, co masz? Masz pandę już przypiętą?
Aha.
To idziemy. Idziemy na gady. Chodźcie na gady. Chodźcie do środka. Nie rzucę tymi piłkami tylko, dobra? Tu są gady. To trzeba uważać. Węże i tak dalej. Jaki duży.
No wiem, to jest... Będzie jakiś węd.
Boa dusicie.
Hello.
To się nazywa Pigmejka. Mały lemurek. Taki mini, malutki, fajny. Zajada sobie. A tu już taki większy trochę. No też. On się nazywa Tamaryn. Tamaryna.
Ale chcę zrobić zdjęcie.
Jest też taka jaszczurka. Heloderma meksykańska.
O, Komodo Dragon.
Gdzie zobaczyć?
No, idź na dół.
No, tu.
Tutaj.
O, jest, no. Też jaszczurka. Agama.
Ja tylko będę na...
Agama się nazywa.
No co tu jest?
Taki byś nie chciała, żeby cię złapał, nie?
Mamy co?
Ty byś chciał. One są silne. A to tak naprawdę jest anakonda żółta. Pewnie taka mniejsza, ale to są dopiero zwierzęta. Alex, tu możesz rzucić pieniążka, dawaj. Raz, dwa. Na szczęście, zrobić życzenie, tak.
Chętnie mogę dodać.
Tu możesz, tylko nie wpadnij. Tak. Życzenie i wrzucam.
Nie wiem, tutaj.
No. Jest? Super. Spełni się na pewno. Struś emu. Imu.
Mogę cyknąć? O, kupę jaką ma.
Mi się wydaje, że możesz, bo nic nie ma napisane, że nie, ale może cię ugryźć.
Nie, nie mogę. No co myśli?
Ja bym nie ryzykował. Te strusie są dosyć...
On ma fioletową kupę.
O! To one, bo mocne są one, wiesz.
On ma fioletową kupę!
Tak, idzie.
Nie interesuj się. One się nazywają Figo i Florek.
Fiku?
O, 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 ja bym nie dawał.
Ale tylko jest Alex.
Nie, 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 nie.
Co?
Dobra. I co to są? Koziorożce takie? O, takie zwierzątka. Merkur turkmeński. Są kangury. Zobaczyliśmy już wszystko?
Nie?
No tylko musimy misia.
Misia jeszcze, wrócimy do misia.
No.
Jeszcze, nie wiem czy gady jeszcze kawałek jest.
Co jest? O, czekaj, ja wiem te.
Kangury takie małe. One się nazywają Walabia Benetta. Zegar słoneczny. Jest lama? Uważaj, bo one plują.
Nie, to alpaka.
A to jest alpaka.
Tak, alpaka.
Alpaka też pluje. A jak popluje, to tylko raz. Trzeba uważać, one lubią pluć. Cześć alpaki.
Cześć! Ojej, zobacz, małe. Is that pig?
Prawdziwe.
Nie rób tak. Taki ładny. O, jaki ładny.
Żubr to jest.
Nie, dawaj.
Polski żubr, ale jest w środku niestety.
To jest zup.
Nie zobaczymy go. Nie, to nie jest żubr, to są inne zwierzęta. Zaraz zobaczymy, jak się nazywają. Fajne, nie?
To jest taka zamykana.
No to nie jest żubr, to jest inny. Nie dotykaj, jak to jest prąd. To może być prąd.
To nie jest prąd.
A jakby był?
Do nic.
Mhm.
Mówiłem, że to nie żółw.
Jest.
Takim miszmi się nazywa.
Taki miś.
Takie zwierzątko. Widzisz?
Ale wygląda jak żółw.
Nawet nie do końca.
Rock that body.
Alek, zobacz, jakie ładne rysunki.
That was nice. I like that.
O, to też dobre. Ale tutaj ten jest najlepszy z
Nie, ten jest najlepszy, poważnie.
Fajne.
Jak ten wygląda.
To najlepszy.
Mówiłem ci, Alek, że są dragony? Zobacz.
Nie są, tylko są piktele.
Everything is good, but they had to ruin it with the face.
No, it's freeze.
The face is.
A co to jest?
It's a dog rocking that body.
Is that a dolphin?
Rock the body. It's donkey is.
Donkey ears. Griffin. Chicken feet.
And what? Chicken feet.
<laughs> Whatever that is, it's like funny.
Hey, look at that. That's a really good. That's very good.
Dobra, spróbujemy jeszcze zobaczyć, czy jest ten niedźwiedź, bo to chyba największa atrakcja jest tutaj, ale dosyć fajny, przyjemny taki ogród zoologiczny w Toruniu. I botaniczny w jednym, ale głównie zwierzęta są tu atrakcją. To naprawdę nie wolno dotykać, bo jest elektryczny płot, ok? Tutaj. Dobrze? Rozumiecie? Rozumiesz?
I know I want to see.
Będzie dotykał.
Rozumiesz? To idziemy. Widzisz, to są takie zwierzątka, takie jak...
To jest kapibara.
To nie jest kapibara, zaraz zobaczymy.
To jest piłka dotyknie.
Nie, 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 nie rób, to jest elektryczny płot, nie wolno dotykać.
Ale nie nie. Ale nie, bo ja muszę tak zrobić na
No może zdjęcie zrobi, tylko nie dotknij płotu.
Ale nie, bo muszę tak...
Ja wiem, że chcę zrobić show.
Ale jest jak sam
To jest mara patagońska, takie zwierzę to jest. Miś. Po raz drugi. I leniwiec po raz drugi. Chodźcie, bo to najlepsze.
Wolta!
Wolta.
Wolta! Wolta!
A, taki niedźwiedź ma dosyć ludzi.
Obiad!
Ty będziesz jego obiadem. Dobra, lepiej nie.
Wolta, obiad!
To jedyne zdjęcie, jakie mogę zrobić, bo nic więcej nie da się. O tym niedźwiedziu.
Nie.
Ale Wolta lubi... O, takie rzeczy lubi.
Nie no.
Zobacz, przekręć to. Zobaczymy, co lubi. Lubi miód, lubi mięso, wszystko lubi. Jajka nawet je.
Jajka, mleko.
O, daj mi.
To pewnie się najadł i śpi.
All
Podobało się?
Tak.
Tak czy nie?
Tak.
Super miejsce, polecacie?
Tak.
Tylko trzeba się zachowywać, trzeba te wszystkie zasady, jak żeby ostrożnie, wiadomo, z dziećmi trzeba zawsze uważać 2 albo 3 razy.
That is electric. No, it says dangerous animal.
Ale jest tu bardzo przyjazne to miejsce dla dzieci i dla rodzin. Lepiej tego nie dotknij. Nie, to jest Tamara.
Ale bardzo chcę, chodźmy tu.
Idziemy. No i te dzieci to też chyba są atrakcją tutaj, nie tylko zwierzęta. A uważajcie, bo do wody wpadniecie, chodźcie. Zobacz, on sobie leży i je sobie marchewkę. Widzisz, jaki ma relaks? Leniuchowiec.
No, jak ty. Nie gadaj tak.
Jak ty?
Co to?
Gdzie
A co to jest?
Ja też nie wiem.
Co to jest? Insekt taki.
Jakiś
A myślę, to jest takie rzecz, co jest tak.
Co to? No i mamy 10 tysięcy kroków po ogrodzie zoologiczno-botanicznym.
Polskie ludzie mnie lubią. Okej.
Nie lubię.
Robię, robię.
O, on go przerzuca.
Widzisz? Frank, nagrywasz czy nie?
No, nagrywam.
Tata, możesz teraz pokarmić.
Zobacz, jak się małego karmi. O, widzisz? I mały zje. O. I jest, mały jest najedzony, tata uratował małego. Widzisz? Widziałeś?